Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak ustawić tryb nocny na telefonie POCO Pad M1. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj wybieramy zakładkę wyświetlania i jasności, a następnie zjeżdżamy sobie w dół, gdzie mamy opcję trybu czytania. Gdy włączymy sobie ten tryb, będziemy mogli wybrać opcję cyklu lub też opcję klasyczną, gdzie po naciśnięciu tej strzałeczki będziemy mogli samodzielnie dostosować temperaturę kolorów, teksturę wyświetlacza, jak i kolory, jakie mają być wyświetlane, na przykład pełne kolory, jasne kolory lub czarno-białe. Możemy tutaj też przywrócić ustawienia domyślne. Jeżeli chodzi o tryb nocny, czy też właśnie ten tryb czytania, możemy włączyć sobie nasz harmonogram. Wtedy tak samo wybieramy sobie jeden z cykli, przepraszam, jeden z trybów, cykl albo klasyczny, i wybieramy sobie też harmonogram. Możemy wybrać na przykład czytanie na dobranoc, czyli wtedy będzie nam przełączało automatyczne po zachodzie słońca, a będzie to ustawiane na podstawie lokalizacji i tylko lokalizacji. Oraz możemy też wybrać czas użytkownika i wybrać sobie, od której godziny ma się włączyć taki tryb i o której godzinie ma się taki tryb zakończyć. Oczywiście możemy też wyłączyć harmonogram lub wyłączyć tryb czytania. Wtedy, jeżeli wyłączymy tryb czytania, no to nie będzie on włączony i nie będą działać też harmonogramy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!